Cześć Vito! Przywitaj się, śpiochu! Jak widzicie, witamy się po długiej przerwie. Wracamy. Tutaj jest Wituś. Jak widać, Vito nasz tu ma swoje łóżeczko. O, tu. Ale nasz księciunio wybrał, co oczywiście, kanapę. Tak? No przyznaj się, księciuniu. Księciunio oczywiście. On musi na kanapie. Witamy się, ja się też witam. Hejo. <laughs> Z tej strony kamerki. Na takim szybkim filmiku. Tak, Wituńka? Już nie jesteś Wituba. Ty wiesz o tym? Tak, już chcemy Wam oficjalnie ogłosić, że nasz kanał nazywa się Vito for Friends. I tu jest Vito for Friends, tak? Zmieniliśmy nazwę kanału. I będzie nam miło, jeżeli będziecie nas nadal oglądać, odwiedzać. Vito, jak ty fajnie siedzisz. <laughs> Nie było nas bardzo długo, bo czekała nas przeprowadzka. Znaczy była, za nami już jest przeprowadzka. Jesteśmy już w nowym miejscu, więc będą filmiki nowe, z nowego miejsca. Tak, Wituńku? No ja tu pójdę może, bo... O, tutaj jest Wituś, a tu jest jego posłanko. O, tu posłanko. Niestety Wituś tu kocyk sobie przyciągnął. O, <laughs> jest tu Witusiu. Tak, nasz, o tak, śpioszek poranny. Tak, kochany. Tu jest nasz kochany morduszko. Długo nas nie było, bo tyle, słuchajcie, było pracy przy przeprowadzce. No i teraz będziemy nagrywać filmiki, jak to jest. Przeprowadzka w zupełnie nowe miejsce z psem. Jak Wituś to zniósł. Wituśku, jak ty zniosłeś przeprowadzkę, powiedz? No, Wito wszystko opowie. Bo przeprowadziliśmy się do samego centrum miasta, więc dla Vito wszystko jest tu nowe. Słuchajcie, wszystko jest tu nowe. Pomijając to, że jest tu gwar, ruch, co on lubi, bo on zawsze lubił. No ale nie ma swoich pól. Tęsknisz za polami? No, trochę tęskni, ale mamy za to parki. I możemy chodzić częściej do psiego sklepu. Tak, Wituśku? O, Wituś już sobie coś kupił, bo miał urodzinki. Nie nagrywaliśmy niestety wtedy. No bo to był taki zamęt domowy. Witku, powiedz coś do ludzi. Witku nie jest w nastroju do nagrywania. O, jak widać. Wituniu. <laughs> Tak, Wituś jest śpioszkiem naszym porannym.
Więc naprawdę się cieszymy, że wracamy powoli. Powolutku będziemy wracać. Opowiemy Wam trochę o naszym mieście. Odwiedzimy trochę miejsc z Witusiem. Opowiemy o tym, jak zaaklimatyzo- zaaklimatyzować pieska do nowych warunków. Jak zapoznawać go z całkowicie nowymi rzeczami. No i wrócimy na, z naszymi normalnymi filmami, tak Wituś? No pewnie, bo ja, ja go trochę nagram, bo on tu... A, tu będzie pod światło, bo tu mamy akurat ten okno tarasowe, więc będziesz, Wituś, pod światło. Wituś, zrobisz jakiś room tour też może? Co? <laughs> Raczej outdoor room tour. <laughs> Wituś pójdzie do parku, wam pokaże. Wituś jeszcze musi poznać nowych kumpli. Już poznał jednego, dwa pieski tutaj z okolicy. Jednego, z którym się nie lubią. Czy piesek go nie lubi, no ale. A drugi piesek to jest dziewczynka, to go lubi. <laughs> Tak, Wituś? Ale ten starszy piesek też cię polubi. Po prostu ty jesteś za energetyczny. Bo Wito pomimo tego, że ma cztery lata, nadal jest pełen energii. Czego teraz nie widać? Całkowicie, Wito, nie widać. Nie widać, że ty masz energię. Ale poczekajcie, ja coś wezmę. Tu idziemy. Tu mam kącik Witka. Przepraszam, my się jeszcze tu urządzamy, ale słuchajcie. Patrzcie, co my tu mamy. Tam jest Witek. Gdzie jest Witek? Tam jest Witek. Ciężko mi będzie to odkręcić. A, Witku, muszę na chwilę was tak postawić. Przepraszam. O. Już. <laughs> Przepraszamy za usterki, ale chciałam tak na szybko. Wituś, zobacz, co ja mam. I patrzcie teraz, tu jest Wituś. I teraz ja go uczę. Ja go uczę, żeby polubił posłanko. No, Witusiu, na posłanko. Witusiu? Tak, dobry chłopiec. Down. Good boy. Super. I teraz nagródki, tak żeby się bardziej polubili z posłankiem, bo on kocha te posłanko, ale jak posłanko jest o tutaj, pięterko wyżej, na tym niebieskim kocyku. Ale jak posłanko jest tutaj, na dolnym poziomie, to on nie kocha wtedy, tak? Dobry piesek, proszę. Super! Brawo, Witusiu! Super chłopak! Tak! Po przeprowadzce musimy jeszcze zrobić remanent zabawek, więc też na pewno to nagramy. Może my jeszcze damy jedną nagródkę, słuchajcie. Gdzie są nagródki? Tu. Pyk. Weźmiemy jeszcze dwie.
Nagródki. Bardzo fajne są te nagródki. A to są, słuchajcie, zwykłe kosteczki z Aldika. Poczekajcie, bo mi się, o, nie wyostrza. Wow, jaki kolor, coś wcisnęłam. <clears throat> Ja tutaj mam, o, kosteczki, a tu jest Wituś. Wituś dwa. <laughs> A tam jest, czeka, posłanie. Super! Super, Vito! Posłanko! Tak! Proszę. Nagródka jest, jak pójdzie na posłanko. Spróbuję, żeby zszedł i znowu mu dać. Chodź, Wituńka! No chodź. Chodź, kochany. O, tutaj też mamy nową miseczkę taką na wodę. Bardzo polecamy. Też z Aldika. Witusiu, na posłanie. I patrzcie, on zawsze tu. Nie, tutaj. Tu. Dobrze, Vito. Cofnij się, bo chcę cię nagrać. Down. Posłanie, tak. Super pies. Super, proszę. No. I tak to tam. Moje <laughs> próby. Wituśku, moje próby, żebyś kochał posłanko i tak na niczym będą. Bo on będzie je kochał, jak ja je wezmę o tu, piętro wyżej. Ale powiem Wam, bo w dawnym domu mieliśmy też podobną podłogę, ale w wszystkich pokojach, tam gdzie sofy i tak dalej, były dywany. I tutaj Vito ma to łóżeczko po to przy kanapie, żeby mógł sobie spokojnie wskakiwać, bo z tej podłogi jest mu ślisko dosyć. Chociaż ona jest taka, taka chropowata, wiadomo jak to ten, ale i tak jest mu niewygodnie bez tego. Wskakuje, ale ja nie chcę, żeby mu się coś stało. To jest niunio mój malutki, to nie może się mu nic stać, tak? No i zobaczymy, czy zostanie. Oczywiście, że nie zostanie. O, coś szuka pod łóżeczkiem. Kochasz łóżeczko, Witusiu? Łóżeczko ciebie kocha. O, tu sobie jeszcze szuka. Czy coś się tu znajdzie? O, oczywiście. Nie no, Wituś. Łóżeczko jest super. Łóżeczko jest w ogóle z T K Maxx. Polecam. Bardzo fajne, taki wygodny materacyk. No ale dla psa, który śpi na kanapach, takim jak Wituś, no to wiadomo. Będzie to takie łóżeczko tylko. O, on bardzo lubi, jak je wezmę mu tam, postawię, jak świeci słońce i tam pod drzwiami ter-, y, od balkoniku. Och, jak on lubi, jak świeci słoneczko. On tak się lubi wtedy tam wygrzewać. No to wtedy uwielbia na tym łóżeczku, bo on nie lubi na twardej podłodze. Vito, nie lubisz na twardej podłodze, nie?
Twoje łóżeczko, tak. No dobra, Witek, chodź się pożegnamy, co? Pożegnamy się z widzami na dzisiaj, bo to tylko tak chcieliśmy się przywitać, powiedzieć, że Vito for Friends to jest nasza nowa nazwa kanału i będzie nam bardzo, bardzo miło, jak będziecie nas subskrybować, zostawicie lajka lub komentarz, jakikolwiek znak po sobie będzie nam prze, przemiło. No i też to nas mobilizuje trochę do nagrywania, bo wiemy, że ktoś nas ogląda. Tak, Witek? Wituś, ktoś nas ogląda? Powiedz hej, hej, <laughs> hej, o ludzie! Wracam do Was, pokażę Wam miasto, pokażę Wam wszystko, tak, Wituśku? No to... O, o, na posłanku! Piękny pies, tak! Super! A zrobisz jeszcze papaj? Zrób pa! <laughs> Nie no, Wituś nie zrobi papajków, ale prześlę Wam buziaczki. No dawaj tu buziaczka. <laughs> Tu. Mua. Tak, buzialka dawaj, ty mój słodziaku. Okej, widzimy się wkrótce w nowych filmach. Dzięki za oglądanko.